Dzień dobry bardzo. Witam jak zwykle, niezwykle gorąco. Dzisiaj mam Fiata pięćset mojej kobiety. Nowy zakup. I co? No olej prawdopodobnie był wymieniany zgodnie z interwałami, czyli pewnie trzy razy w ciągu jego dziewięcioletniego życia. Bo ma sześćdziesiąt chyba cztery tysiące mil. I co my tu mamy na korku? No straszne rzeczy. Tutaj nie wiem, czy dobrze widać, czy może doświetlę troszeczkę. No, co tam, co tam słychać? No jest szaro, buro i ponuro. Nie wiem, czy jest to dobrze widoczne. Silnik już jest zagrzany przed wlaniem płukanki. No nie jest to, nie jest to piękne. No jest tak jak wygląda. Wygląda tak jak wygląda. No. Dodatkowo oliwka na bagnecie. No też szału nie robi. No już świeży olej zgodny ze specyfikacją czeka, banieczka. I co? Bez reklamy, ale mam akurat pół butelki, ponieważ tu wchodzi dwa przecinek osiem litra, to jest do sześciu litrów. Więc co, ładujemy. dziesięć minut kręci, silniczek sobie pochodzi i, i, i wymiana oleju. No filtr oleju jest w miejscu dość nieszczęśliwym, ale... Czyli co, zalewamy dziada. Pół butelki, dlatego że do tamtego tak samka wchodzi podobna ilość oleju, więc też nie leję mu na te dwa czy trzy litry pełnej dawki. Dobra, siu. Idzie do... Idzie. Więc mamy te około sto pięćdziesiąt milimetrów zalane, odpalamy i co? Dla mnie to dziesięć minut, dla Was to chwila, moment. Płukamy silniczek. No i ładnie minęło właśnie dziesięć minut. Gasimy dropsa. Gasimy dropsika i pora zaglądnąć do silnika, co tam słychać. Aż się boję. Korek cały, cały brudny. No w silniku dalej, co ma być, ale widzę, że zaczyna spływać. Słuchajcie, zaczyna spływać to szaro-burę gówno, które tam się odkładało. Ciężko jest mi to powiedzieć od razu, ale tutaj jakby, jakby spływało trochę. No ciężko doświetlić, tak w stu procentach. No widać, że to kurczę chce spływać.
No tu po ściance widzę, że zaczyna coś spływać. Tam głębiej też jakby trochę jaśnieje ten karter, więc co? Szybka wymiana oleju i zobaczymy, co będzie się dalej działo. Korek, ale z korka też widzę, że sporo tego syfu ze środka wyleciało. Ja sobie go zaraz wezmę, umyję pięknie, ładnie, żeby było tak jak ma być. I co? Fajnie wsadzili filtr oleju. Musi iść od spodu, bo z tej strony to tylko łapy pozostaje popatrzeć, nic, nic więcej, bo on jest tam, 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 o tam. To jakby ktoś był ciekaw, to to jest filtr oleju. To pieroństwo wkręcane od strony lewej samochodu. Tu ciekawostka, regulacja świateł długich, które znajdują się tu w dolnej części zderzaka. I co? Za chwilę polecimy jeszcze świecę, filtr powietrza. Więc ja sobie robię chwilkę przerwy, a dla Was to będzie pstryk. A więc oliwa już cieknie. Wolę nie patrzeć, co tam w misce jest. Do korka miski używamy imbusa dziesiątki. Nawet nie był bardzo mocno dokręcony. Natomiast filtr oleju no dawno, dawno nie był zmieniany. Dobra, moi drodzy, wyciągam, wyciągam Michę spod auta. Księgowa jeździła, ale poszła na emeryturę i trzeba było sprzedać. Popatrzcie na kolor tego oleju. Płukanka coś tam zrobiła. Zalejemy świeżonkę i w miarę szybko zmienimy. Eee, filtr aż zardzewiały, więc też nie chce mi się patrzeć, jaka data. O, nawet po chińsku opisany. Manfilter. Pewnie by gdzieś datę znalazł. Tak czy inaczej. Lejemy oliwę i polecimy sobie ze świecami. Póki jeszcze dnia kawałeczek został, to świecę zmienimy. To za roboty nie ma. Tutaj jest dziesiąteczka. Dziesiąteczka, to jest filtr powietrza. To za chwilę się go ogarnie. To powinienem raczej tu odkręcić. Jakimś małym imbusidłem. Czwóreczka imbusik.
No, to teraz to trochę lepiej wychodzi. No. Pyk. Aha, tu mamy jeszcze tak, podciśnienie z tyłu. No, wyłaź. I odmę tutaj. On ma bez opaski, ale... Ale i trochę szuru jeszcze to będzie wyczyścić. No, tu jest na pełny zacisk. Damy radę. Damy radę. Wyczyści się to. Dobra, raz, dwa, trzy, cztery świeczuszki. No nie będę przynudzał. I tak oto po długich a ciężkich zostały wymienione podstawowe rzeczy w Fiaciku. Cztery świece, aby kogoś interesowały. Z K R siedem A dziesięć, sztuk cztery z N G K lub zamienniki też są. E, filtr oleju, to każdy znajdzie filtr powietrza tak samo. Wszystko jest nowe pozakładane. Spróbujmy odpalić to dziadostwo. Ciśnienie oleju zgasło, a silniczek teraz chodzi o niebo ciszej. Jak się komuś przyda, to polecam. Bye bye, do następnego.